Towarzysze, więc w meczu dyplomatycznym między Polską a Izraelem Izrael wygrywa 4-0. Pierwszą bramkę Izrael strzelił rok temu, zmuszając polski rząd do wycofania się z ustawy o IPN-ie. Drugą bramkę Izrael strzelił w lutym tego roku, zmuszając Polskę do zorganizowania w Warszawie konferencji antyirańskiej, za którą to polski rząd zapłacił, i od razu strzelono trzecią bramkę, kiedy to delegacja Izraela napluła <laughs> Polakom w twarz w Warszawie. No a już tak na koniec, czwarta bramka to jest ustawa 447. W związku z faktem, że polski rząd jest zwolennikiem reprywatyzacji, to na bazie reprywatyzacji Izrael sobie tutaj odbierze majątek, który kiedyś został znacjonalizowany przez Polskę Ludową, ponieważ jednak Morawiecki i spółka uznają czas Polski Ludowej za niebyły, nie uznają ustawodawstwa PRL-u, no to będą musieli zapłacić. Czyli podsumowując, w meczu dyplomatycznym Polska-Izrael 4-0 prowadzi Izrael i spodziewam się kolejnych bramek.